Cześć! Ja jestem Exi, oglądacie kanał Łowców Niewygód. Kanał, na którym staram się Wam opowiedzieć troszeczkę o motocyklach Adventure, Enduro, Dual Sport oraz o wszystkich zagadnieniach, które się z tym wiążą. Dzisiaj bardzo maszyna niszowa, bardzo nietypowa. Jest to KTM EXC 500. Motocykl, który przez wąską grupę wyznawców jest uznawany za najlepsze hard enduro do podróżowania. Dlaczego najlepsze? Dlatego, że jest lekki, mocny, a jego możliwości serwisowe, i to wiele osób udowadniało, są bardzo duże. Możliwości serwisowe mam na myśli odległość, na przykład co do wymiany okresy, co do wymiany tłoka, co do wymiany oleju, przeciągania tego. Podobno co 1000, nawet może co 1500 można tą wymianę oleju robić. No tam tłok, serwisy, już nie będę się w to wgłębiał, bo niestety się na tym nie znam. Powiem Wam tak, dla mnie jakby testowanie tego motocykla było dużym problemem, aczkolwiek bardzo chciałem się z tym zmierzyć, bo ja od zawsze, odkąd zacząłem swoją przygodę z motocyklami, jeździłem dużymi sprzętami. Pierwszy to był KTM 950 Adventure, potem kolejne KTM-y, jakieś Afryki, Tenera, no gdzieś tam była jakaś XR-ka po drodze. Tak czy inaczej, mnie zawsze ciągnie do dużych motocykli. Wiem, że są osoby, u których jest właśnie wręcz odwrotnie. Oni uciekają w jak najmniejsze motocykle, jak najmniejszej pojemności, jak najlżejsze motocykle. Jest grupa wyznawców, która bardzo lubi ten sprzęt i uważa go za najlepszy sposób na podróżowanie w terenie. Ja spróbowałem się z tym zmierzyć. Około 250 km zrobiłem w ciągu 3 ostatnich dni tym właśnie motocyklem. Jest to motocykl, który jest doposażony w dodatkowy bak paliwa, właśnie żeby było podróżniczo, w dużego tableta, dodatkowe doświetlenie. Tu jeszcze był system bagażowy, taki na około 50 litrów bagażu, który całkiem spoko się sprawdzał, nawet na takim motocyklu. No, mogła być jeszcze jakaś tam czacha Rally Dakarowa i żebyśmy mówili, że jest rasowa super terenówka, wyprawówka. Czy aby na pewno? No, trochę to potestowałem. Zacząłem na grubo, bo wyjechałem na autostradę i zobaczyłem, jak ten motocykl jedzie. I powiem Wam w ten sposób, no jedzie strasznie, strasznie, strasznie źle. To znaczy wibruje.
Bardzo krótkie biegi. Wibruje tutaj wszystko, mimo gąbczastych rączek, mimo amortyzatorów, tutaj takich specjalnych tłumików drgań na kierownicy. No to kanapa może nie jest jakaś tam super, więc to też, ale ogólnie słuchajcie, wibruje wszystko, wibruje głowa, wibrują ręce, wibrują stopy. 50 km zszedłem z motocykla i miałem dość. Już było strasznie źle. Tutaj jeszcze dodatkowo jest przełożenie drogowe, które sprawia, że motocykl jest w stanie się rozpędzić nawet do 150 km na godzinę. A tak realnie przy wyprzedzaniu jakichś tam samochodów to te 120, nawet po 130 da radę jechać. Ale co z tego, jak on jest wąski, na wąskich kołach, no na kostce jeszcze, jest mega niestabilny. Przy takich 110, 120 już miałem takie poczucie, gdzie mimo już tu nie ma żadnych musów, tublisów, ani nic takiego, już miałem takie poczucie lekkiego pływania, że no nie jest komfortowo. Jak miałem tira za plecami, no nie czułem się dobrze, nie? A jak jeszcze spadł lekko deszcz, no to już w ogóle było bardzo, bardzo słabo. Tam ochrona przed wiatrem, no to i tak są takie prędkości, że czy to jest 110, 120, czy nawet 130, to ta ochrona aż nie ma jakiegoś dużego znaczenia. Znaczy jej brak. Natomiast no, całościowo to nie jest motocykl w ogóle przyjemny na jakiekolwiek wyjazdy szosowe. Czy to jest motocykl do wycieczek na przykład dookoła, gdzieś tam po lokalnych wioskach, jeziorkach i tak dalej? No nie, też jest słabo, bo on wcale nie radzi sobie świetnie na dziurawym asfalcie. Może się wydawać, że to jest jakiś super motocykl, bo ma mega zawieszenie. No nie do końca, bo to zawieszenie jest zestrojone w taki sposób, że ono ma świetnie wybierać skoki. Ma świetnie wybierać jakieś tam piachy, kłody, tego typu rzeczy, czy jakieś dziurawe asfalt, no dziurawe rzeczy, ale tutaj, żeby no nie siądziemy tutaj za bardzo wygodnie i nie poczujemy się dobrze. Dodatkowo dla mnie kąt ugięcia kolan jest słaby, bardzo słaby, bym powiedział, że zły. Mamy, zobaczcie, jak mam blisko podnóżki w stosunku do kierownicy, tak naprawdę. Tutaj gdzie są podnóżki, to już zaczyna się kierownica. Co sprawia, że siedzimy bardzo blisko baku. Z dużym zgięciem kolan. Więc to nie jest na dłuższą metę za fajne. Pozycja na stojąco, słuchajcie, też jest zła. Znaczy, źle powiedziałem zła, bo ona jest świetna do jazdy sportowej. Ona do tego została wymyślona. Ten motocykl służy do tego, że pozycja do jazdy jest taka, że cały ciężar tyłek do tyłu, na maksa zgięte nogi, kierownica przed sobą i atakujemy, a tyłek z tyłu. My najczęściej jeździmy motocyklami adventure'owymi, gdzie ta pozycja jest bardziej stojąca, bardziej sobie stoimy tutaj w pionie. Na tym motocyklu bardzo ciężko jest to zrobić, <clears throat> bo jak próbujemy się wyprostować, to jesteśmy już za kierownicą.
Co jest w ogóle pozycją z czapy. Więc jedyne co, to możemy przenosić ten ciężar do tyłu i jest wtedy jako tako. On po prostu służy do jazdy sportowej, on do tego został wymyślony. Tu jest taka geometria, to są takie zawieszenia, taki prześwit, że no, z racji prześwitu 355 mm musimy te nogi mieć pod brodą. No i tak już jest. No i teraz co zrobić, żeby było inaczej? No możemy podnieść siedzenie, no ale kto będzie sięgał do ziemi? Ja już na tym motocyklu tak sobie sięgam, nie jest wcale tak jakoś kolorowo, ale myślę, że podnoszenie siedzeń czy tego typu rzeczy to w ogóle nic nie rozwiązuje. Więc słuchajcie, według mnie pomysł z tym, żeby zrobić z niego adventure bike'a, motocykla do podróżowania dookoła świata, czy gdziekolwiek w dalekie trasy, no to jest jakiś pomysł dosyć szalony. I wiele miałem takich dyskusji, mnóstwo osób mnie do tego przekonywało, że właśnie lekkie sprzęty to jest to. No lekkie sprzęty to jest to może na krótkie jakieś wycieczki, a nawet powiedział, że na oranie wokół komina, no to jest super. No naprawdę nie boi się terenu w żaden sposób i jego największym atutem jest właśnie to, że on dzięki zawieszeniu, prześwitowi i mocy tak naprawdę przejeżdża i podjeżdża wszędzie, przejeżdża bez jakiegoś większego zająknięcia. Nie trzeba super technicznie coś zrobić, nie trzeba pilnować przodu, cały czas walczyć o trakcję, czy nie wiem, o to, żeby gdzieś nie zawisnąć na prześwicie. Po prostu on przejeżdża wszystko. Nawet jak wpakujemy się w jakąś rzeczkę, to na 90% z niej wyjedziemy, jeżeli oczywiście ktoś tam nie utonie, ale no tak już jest, bo on po prostu jest na tyle lekki, wąski, ma tyle mocy, że on wyjeżdża. A jak wpakujemy się dużym sprzętem, to na 90% w niej zostaniemy. To jest taka różnica. Więc to jest motocykl, który generuje przygody, ale innego rodzaju przygody. Według mnie to są przygody na zasadzie jadę na kreskę, byle jak, byle gdzie i tak przejadę. Tędy, bokiem, tamtędy, dam sobie radę. Jak nie, to go wyniosę, obrócę, przeniosę i pojadę dalej. Natomiast to nie jest tak, że tym motocyklem da się podróżować jakkolwiek daleko. To jest bez dwóch zdań maszyna, którą trzeba wrzucić na lawetę i gdzieś ją zawieźć. Ona została według mnie skonstruowana do tego, żeby na przykład lecieć piachami wiele kilometrów, lecieć pustynią, o na przykład, bo skąd się wzięła w ogóle ta moda na to, żeby KTM EXC 500 był motocyklem wyprawowym? Wzięła się ze Stanów Zjednoczonych. Tam chłopaki mają wielkie pustynie, jakieś stepowe tereny, gdzie przez kilkaset kilometrów albo powiedzmy nawet tysiące nie ma nic. I oni rzeczywiście wtedy potrzebują w miarę lekkiego sprzętu takiego, żeby mogli sobie lecieć i nic ich nie zaskoczy, to będzie kamień czy piach, to i tak sobie przelecą. Oni go wtedy obładują, wezmą wielkie baki, załadują paliwa i sobie cisną. Natomiast w naszych warunkach, w naszych realiach Słabo, no słabo, kurde, no ja tego nie widzę, no. Ani on się specjalnie nadaje w góry, bo jest za mocny. No jest lekki oczywiście, ale jak ktoś chce w góry jeździć i wozić na lawecie, no to chłopaki, no kurde, no to dwusuwa. Trzeba se kupić i tyle. Ale a 500? Kurde no. No słabo w górach. No ja wiem o tym, że może ktoś tam jeździ, no są fachowcy. Do uprawiania hard enduro, tak, tak, jak najbardziej tak. To jest motocykl, którym się napiernicza w pozycji sportowej. Ogień, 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 tak, no to, tak to widzę. Natomiast no, ja bym z tego nie robił żadnego adventure bike'a, bo to jest jakaś przesada moim zdaniem. On po prostu jest męczący i niewygodny i tyle. I takie jest moje zdanie. Tak przeanalizujmy. Adventure bike. Noc zapada, światła do bani. Problemy, przód, tył. Siedzenie, tu by trzeba jakieś wielkie robić i tak dalej, żeby było jakkolwiek wygodnie. Wibracje są tak okrutne, że wszelkie rączki gąbczaste i tak dalej nic nie pomagają. Tu się nie da tego zrobić. Kolejny minus. Ten motocykl jest po prostu głośny. On jest głośny zarówno dla Was w trakcie jazdy, jak i głośny jest dla otoczenia. Silnik jest głośny, wydech jest głośny, tu jest jakiś akrap i ma nawet DB Killera i tak jest cholernie głośny. Nawet te, które wchodzą z fabryki, też są głośne. Kolejny minus. To jest taki motocykl, który jak będziecie przelatywali sobie przez wioskę, to wszyscy będą was nienawidzić. Naprawdę. Ja jak jeździłem gdziekolwiek teraz tutaj po okolicy, to wszyscy ludzie się odwracali na mnie ze złą miną. I to nie ma znaczenia, czy jechałem po drodze gruntowej, czy wyjeżdżałem właśnie z drogi leśnej, czy właśnie mijałem ich dom asfaltem. Po prostu patrzyli na mnie jak na zło. Bo to dla nich jest zło. To jest motocykl mega głośny, którego słychać po prostu z kilometrów, hardkorowy i to jest motocykl, który się kojarzy wszystkim właśnie z oraczami podwórek. Takie jest moje zdanie. Więc uważam, że on może znaleźć zastosowanie dla kogoś, kto będzie go woził lawetą gdzieś tam sobie w fajne, odległe tereny, ok, i tam można robić kilometry na przykład. On może znaleźć zastosowanie dla osób, które sobie wyznaczają linię i mówią, jadę jak najbliżej tej linii na przełaj, na szagę, ok. Natomiast to jest motocykl bardzo trudny do jazdy i nie ma co ukrywać. No, on jest trudny i męczący. Żeby właściwie na nim jeździć, to trzeba mieć, mam wrażenie, bardzo dobrą technikę jazdy. Nawet zaryzykował takie stwierdzenie, że może być nawet trudniej na nim jeździć właściwie niż na klasycznym adventureze, powiedzmy, czy jakimś tam dual sporcie.
Takim osiołku. Mimo że tam jest dużo lżejszy. Ale on po prostu jedzie obrotami, a nie momentem i w związku z tym trzeba go kręcić, żeby jechał. Ma bardzo krótkie biegi, ma specyficzną pozycję, której trzeba się nauczyć. On jest fajny dopiero wtedy, kiedy wykręcimy mu bieg wysoko. A wtedy robi się zło, wtedy naprawdę robi się niebezpiecznie, bo on idzie ogniem bardzo, bardzo mocno i trzeba mieć super refleks, super spostrzegawczość, żeby nic nas nie zaskoczyło i nic się nie wydarzyło przed nami. Po prostu tu jest ogień, ogień cały czas. Natomiast on się nie nadaje do takiego sobie pyrkania. No w ogóle to jest jakieś absurdum. Kolejna rzecz, słuchajcie, do czego się nie nadaje i o czym też chciałem wam powiedzieć. Wiele osób próbuje kupić sobie lekki sprzęt po to, żeby się nauczyć jeździć. Okej, to nie jest głupi pomysł w momencie, w którym kupicie CRF 300 na przykład. L. To musiałem dodać, tak? Bo to jest taki osiołek. Mały, zgrabny pyrkacz, który jest mega lightowy, przyjemnym sprzętem. I tego typu, jakaś tam WR 250R, która już jest troszkę bardziej agresywna, ale też w ten sposób. Jakaś XR 250, ok. Nie wiem tam co tam jeszcze. No ogólnie chodzi mi o takie dual sporty, nie? Czyli małe sprzęty, 120, o, DRZ 400 też jeszcze się w to łapie jak najbardziej. No jest troszkę taka pomiędzy, ale też jak najbardziej da się tym motocyklem w miarę jeszcze jeździć tak lightowo. Natomiast ten? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem nie. To jest motocykl, który został stworzony dla zawodowców. I udawanie, że to jest adventure bike, że można z niego zrobić super adventure'owy sprzęt, no mnie nie przekonuje. Ja wiem, że pewnie będę miał dyskusję z paroma osobami, które powiedzą, że się w ogóle nie znam i w ogóle nie ogarniam albo nie wiem, o co chodzi. Być może, no być może. Ale po coś tak męczyć? No, ja chyba wolałbym już męczyć się ciężkim sprzętem w jakimś tam terenie, się przedzierać razem z kolegami, mieć z tego nawet dużo śmiechu i frajdy, kiedy będziemy musieli wyciągnąć z błota jakiegoś tam gościa, jednego czy drugiego, niż latać tym na co dzień po wszystkich wszelakich drogach, bo to by było tak, że 80% tych dróg by mnie zmęczyło, a w 20% bym miał frajdę. I to mnie w ogóle nie przekonuje. Więc takie jest moje zdanie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Nie wiem, czy Wam jakkolwiek pomogłem w tym, ale osobiście odradzam zakup tego motocykla jako motocykla przygodowego. Jako motocykl terenowy, chcecie uprawiać sport związany z enduro, no to tak. Ale jako motocykl przygodowy, amatorski, motocykl do nauki jazdy, motocykl, który ma Wam poprawić technikę jazdy, motocykl, który da Wam jakieś super możliwości bawienia się w terenie. Nie. Nie, nie polecam. Takie jest moje zdanie.
Trzymajcie się i do następnego motocykla. Cześć! O, kurde, pieprzona dwójka.